Siemaneczko ludziska. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować, jak wgrywać pliki na serwer i własne mapy. Pierwsze co musi być, to jest program FileZilla FTP Client. Otwieramy ten program. Tutaj wpisujemy serwer. W moim przypadku jest craftserve.pl. Nazwa użytkownika to wy wpisujecie swoją. Hasło. Każdy wpisuje swoje, takie jakie ma. I port. Chyba jest źle hasło. Port 21. Ja to spróbuję zaraz zrobić. <clears throat> Ok, już mi się udało. Wchodzimy w ten folder. Tutaj mamy wszystkie nasze pliki serwerowe. Tutaj mamy World, Banned IPs, Banned Players, Minecraft Jar, Op, Server Log, Server Properties, Whitelist. I możemy tutaj właśnie usunąć. Ja nie chcę usuwać, bo to jest serwer. Mój serwer, który cały czas chodzi. Na razie jest prywatny, żebym miał nagrywać. Ok. Skąd te wszystkie wiadomości, które ja mam, się dowiedzieć? Odpalamy naszą przeglądarkę. Wchodzimy w craftserve.pl. Ja się loguję. Wy też. Wybieracie serwer.
Ustawienia. O, pliki jest. I tutaj masz pomoc. I tutaj jest dla FTP, czyli tutaj właśnie wpisujemy craftserve.pl, port 21. Nie trzeba non-stop go wpisywać, on zniknie. Nazwa użytkownika. To tutaj. No i hasło. Takie samo jak żeby się zalogować. Okej. Teraz to musimy pobrać. Ja wam link podam do tego. Okej. I teraz ja szukam. I tutaj mamy. No i to by było na tyle. Żegnam się z wami. Pa, pa.